Hej, tutaj Agata. Dzisiaj przed nami drugi poranek z jogą. Zaczynamy. Zaczniemy dzisiaj na stojąco. Stańcie z przodu maty, stopy na szerokość bioder. Możecie sobie delikatnie ugiąć kolana. I rozrzucamy ręce na boki. <laughs> Delikatne skręty, puszczamy luźno ręce. Rozluźnijcie barki, rozluźnijcie głowę. I zatrzymujemy ten ruch. Teraz się poprzeciągamy, możecie zapleść palce dłoni, wnętrze dłoni do sufitu. I tutaj rozciągnijcie jeden bok, drugi. Możecie też puścić dłonie, tak żeby troszeczkę zrobić więcej przestrzeni w barkach. I duży wdech. Wyciągnijcie się do góry. Z wydechem zginamy nogi w kolanach, przechodzimy do skłonu, wydłużamy plecy, rozluźniamy głowę. Możecie się troszeczkę pobujać. Teraz połóżcie dłonie na kostkach albo na łydkach i wyprostujcie nogi, wyprostujcie plecy aż od odcinka lędźwiowego. Z wydechem połóżcie dłonie na macie i przejdźcie spokojnie do psa z głową w dole. Całe dłonie są przyklejone do maty, kolana mogą być lekko zgięte i wydłużamy plecy. Jeżeli jesteście w stanie wyprostować nogi, to prostujemy. Kilka razy możecie sobie wejść wysoko na palce, pozginać nogi w kolanach na zmianę. I teraz duży wdech, unosimy prawą nogę do góry, nie musi być bardzo wysoko. Z wydechem odkładamy prawą na matę. I to samo lewa. Duży wdech. Z wydechem odkładamy i przechodzimy stopami do przodu. Cały czas mamy zgięte nogi i od miednicy rolujemy się do góry. Z wdechem unosimy ręce, wydłużamy kręgosłup i z wydechem jeszcze raz przechodzimy do skłonu, zginamy nogi w kolanach, zostawiamy lewą rękę na macie, lewą nogę zgiętą i skręcamy się w prawo, otwieramy klatkę piersiową. Ta prawa ręka może też pójść na biodro. Z wydechem druga strona, prawa noga zgięta, lewa prosta, skręt, duży wdech. Z wydechem wracamy. I teraz mocno do tyłu stawiamy lewą nogę i jesteśmy w wykroku. Prawa noga z przodu, kolano jest nad kostką. Wydłużamy plecy, zostawiamy lewą rękę i skręcamy się w prawą stronę. Z wydechem odłóżcie prawą rękę po zewnętrznej stronie prawej stopy i skręćcie się w lewo.
Wydech dół. Mocno wbijamy lewą stopę w matę. Mocna prawa noga i z wdechem unosimy tułów, unosimy ręce. Z wydechem odkładamy dłonie i teraz duży krok lewą nogą do przodu. Kładziemy dłonie na łydkach albo na kostkach, prostujemy nogi, prostujemy plecy. Z wydechem delikatnie uginamy nogi w kolanach, rozluźniamy głowę, skłon. I teraz mocno prawa noga do tyłu. Także jesteśmy w niskim wykroku, lewa noga zgięta, wydłużamy plecy. Zostawiamy prawą rękę na macie, skręcamy się w lewo. Z wydechem odkładamy lewą rękę, skręcamy się w prawo. I wydech, odłóżcie prawą rękę. I teraz mocno wciskamy prawą nogę w matę i z wdechem unosimy tułów, unosimy ręce. Z wydechem odkładamy dłonie i mocny krok do przodu. Stopy na szerokość bioder, biodra do tyłu, kolana zostają w linii z kostkami. I przechodzimy do pozycji krzesła, plecy neutralne. Oddychamy. I duży wdech. Prostujemy nogi z wydechem, to samo ze skrętem w prawo. Łączymy dłonie, zginamy nogi w kolanach i lewy łokieć za prawym kolanem. Jeszcze raz z wdechem do góry i z wydechem łączymy dłonie, zginamy nogi w kolanach, zaczepiamy prawy łokieć za lewym kolanem. Duży wdech góra. Możecie wejść na palce. Wydech dół. I teraz stajemy na lewej nodze, przyciągamy prawe kolano, wydłużając plecy. Możecie lewą rękę położyć na biodrze, poruszać troszeczkę prawą nogą i zmiana strony. Stajemy na prawej, przyciągamy lewą, troszeczkę możemy nią poruszać. Odkładamy lewą nogę, z wdechem unosimy ręce, wydłużamy plecy, z wydechem przechodzimy do skłonu ze zgiętymi kolanami i idziemy do tyłu stopami, do psa z głową w dole. Stąd połóżcie kolana na macie. Zostawiamy lewą rękę i lewe kolano. Prawa noga idzie mocno do tyłu i robimy taką deskę boczną, ale z podparciem kolana. Teraz kto ma ochotę, odrywa jeszcze prawą nogę.
Być może łapię za prawą stopę, ale bez żadnego dyskomfortu w kolanie. Ok, i wracamy, druga strona. Zostawiamy prawą nogę zgiętą, wędrujemy lewą nogą do tyłu, odpychamy się mocno od prawej ręki, prawy bark jest w dole. I teraz może jeszcze unosimy lewą nogę, być może łapiemy za lewą stopę i powoli wracamy do centrum. Z klęku podpartego przenosimy tułów delikatnie do przodu, tak żeby uda nie zostały nam w pionie i staramy się opuścić tułów w jednej linii bez zapadania się w biodrach, tak jakbyście chcieli zrobić pompkę. Zostawiamy dłonie przy klatce piersiowej i z wdechem otwieramy klatkę. Pozycja kobry. Dół brzucha zassany. I powoli przechodzimy do psa z głową w dole. Podchodzimy powoli stopami w stronę dłoni. Stajemy na prawej nodze, dłonie zostają na razie na macie i odrywamy lewą nogę do tyłu, wydłużając plecy, wojownik trzeci. Powoli zginamy prawą nogę i przyciągamy lewą w staniu. I tutaj zrobimy sobie pozycję drzewa. Lewa stopa jest albo na łydce, albo na udzie. Nie kładźcie jej na kolanie. Miednicę staramy się trzymać równo, czyli nie skręcamy się tą nogą do boku. Możecie zostawić dłonie na biodrach albo połączyć je na klatce piersiowej, być może wyciągnąć do góry. Są różne warianty tej pozycji. Mocne prawe udo. I teraz wychodzimy z tej pozycji. Wszystko idzie do góry, wdech. Z wydechem robimy skłon do prawej nogi, która może być zgięta. Próbujemy unieść lewą nogę do góry i z wydechem mocno lewą stopę przekładamy do tyłu, tak żeby zostać w niskim wykroku. Prawa noga zgięta, wydłużamy plecy. Na chwilę wychodzimy jeszcze do wysokiego wykroku, wdech, unosimy tułów, unosimy ręce i powoli wracamy do psa z głową w dole. Ustawcie się wygodnie, możecie troszeczkę się powiercić. Pamiętajcie, że palce są rozstawione szeroko i całe dłonie trzymamy na macie, odciągamy barki od uszu. Powoli podejdźcie stopami do przodu.
I to samo zrobimy na drugą stronę. Stajemy na lewej stopie. Prawa noga do tyłu, dłonie na razie sobie zostają na macie. Tą lewą nogę też możecie troszeczkę zgiąć. Docelowo ona jest prosta. I teraz wydech, zginamy lewą nogę i przyciągamy prawą w staniu. Przechodzimy do pozycji drzewa. Prawa stopa, albo łydka, albo udo. Wybierzcie dowolną pozycję rąk. Chwilę oddychamy. Tutaj dół brzucha też jest zassany. Stabilizujemy wszystko. I powoli. Ja tu muszę się trochę pokręcić, żeby Wam to wszystko pokazać. Powoli wszystko idzie do góry, duży wdech. Z wydechem zginamy lewą nogę. Robimy delikatny skłon do lewej nogi. Prawą nogę troszkę próbujemy unieść do góry i z wydechem prawa noga mocno do tyłu. Lewa noga jest zgięta. Wydłużamy plecy. Z wdechem jeszcze na chwilę unosimy tułów, unosimy ręce do pozycji wysokiego wykroku. Z wydechem odkładamy dłonie, przechodzimy do psa z głową w dole. Powoli odkładamy kolana na matę i chwilę pooddychajcie sobie w dziecku, rozluźnijcie się, możecie się pobujać, poprzeciągać, poprzewalać z jednej strony na drugą. Może jeszcze w siadzie na piętach zaplećcie sobie ręce z tyłu, otwórzcie klatkę piersiową. Wielkie dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że poziom energii podniesiony. Widzimy się jutro.